Dzień dobry, dzień dobry. Witam serdecznie. Sprawdzam, działa, czy mnie dobrze słychać, widać. Już mam nadzieję, że mikrofon wszystko jest włączone. Dobrze, witajcie kochani. Tak? Dobrze. Dobrze, cieszę się, że dzisiaj tutaj jesteś razem ze mną. Dzisiaj właśnie porozmawiamy o czymś, co nadaje życiu sens. Tak. I myślę, że to jest bardzo ważne i istotne. O relacjach. Dokładnie tak. Bo zobacz, żadne doświadczenie, naprawdę, żadna radość, żadna zmiana w życiu nie wydarza się w samotności. Prawda? I właśnie dzisiejszy live jest dokładnie o tym, o tej naszej wdzięczności, która potrafi uzdrawiać związki z innymi i z samym sobą. Dlatego za chwilę przeczytam już kolejny fragment książki Magia Rhondy Byrne, Magiczne związki. Jest to już trzeci rozdział. Proszę Cię, posłuchaj, nie oceniaj, nie analizuj. Po prostu pozwól, żeby te słowa jak najbardziej dotknęły Twojego serca. Dobrze. Zatem, moi drodzy, magiczne związki, dzień trzeci. Wyobraź sobie, że jesteś jedyną osobą na ziemi. Czy miałabyś ochotę coś zrobić? Jaki sens miałoby namalowanie obrazu, skoro nikt nie mógłby go zobaczyć? Jaki byłby sens w komponowaniu muzyki, skoro nikt nie mógłby jej usłyszeć? Jaki byłby sens w podejmowaniu próby wynalezienia czegokolwiek, skoro nikt nie mógłby korzystać z Twojego wynalazku? Nie miałabyś powodu, żeby przenosić się z miejsca na miejsce, ponieważ w nowym miejscu byłoby tak samo jak w poprzednim. Nikogo by tam nie było. W Twoim życiu nie byłoby żadnych przyjemności ani radości. To kontakt z innymi ludźmi i wspólne przeżycia nadają Twojemu życiu znaczenie i sens, a także przysparzają Ci radości. Właśnie z tego powodu więzi wpływają na Twoje życie bardziej niż cokolwiek innego. Jeśli chcesz mieć wymarzone życie, musisz zrozumieć, jak Twoje związki obecnie wpływają na Twoje życie i są najpotężniejszymi kanałami, które kierują wdzięcznością w taki sposób, żeby w magiczny sposób zaczęła zmieniać Twoje życie.
Nauka obecnie potwierdza mądrość wielkich sag przeszłości. Badania wykazują, że ludzie praktykujący wdzięczność nawiązują głębsze więzi, są bardziej związani z rodziną i przyjaciółmi i że inni patrzą na nich przychylniej. Jednakże najbardziej zdumiewające jest to, że według wyników badań na każdą skargę na drugą osobę, czy pomyślaną, czy wypowiedzianą, musi przypadać 9 dobrodziejstw, żeby związek rozwijał się pomyślnie. Wystarczy mniej niż 10 dobrodziejstw na każdą skargę, by stan związku uległ pogorszeniu, a jeśli związkiem jest małżeństwo, najprawdopodobniej skończy się rozwodem. Wdzięczność sprawia, że związki rozkwitają. Gdy zwiększysz swoją wdzięczność za dany związek, magicznym sposobem otrzymasz obfitość szczęścia i dobrych rzeczy w tym związku. Ponadto wdzięczność zmieni nie tylko twoje związki, ale również zmieni ciebie. Bez względu na to, w jakim jesteś nastroju, większość da ci więcej cierpliwości, zrozumienia, współczucia i życzliwości, aż w końcu nie będziesz mogła rozpoznać samej siebie. Rozdrażnienie, jakie kiedyś czułaś, i narzekania na związek przepadną bez śladu. Bo gdy naprawdę jesteś wdzięczna drugiej osobie, niczego nie chcesz w niej zmienić. Nie będziesz jej krytykować, ganić ani obwiniać, ponieważ będziesz zbyt zajęta odczuwaniem wdzięczności za to, co jest w niej dobre. Właściwie przestaniesz nawet dostrzegać rzeczy, na które się kiedyś skarżyłaś. Możemy mówić, że żyjemy tylko w tych chwilach, kiedy nasze serca są świadome naszych skarbów. Wilder, pisarz i dramaturg. Słowa są bardzo potężne, więc kiedy na kogoś narzekasz, w rzeczywistości szkodzisz swojemu życiu. To twoje życie ucierpi. Zgodnie z prawem przyciągania na siebie ściągasz to, co myślisz albo mówisz o innej osobie. Z tego właśnie powodu największe umysły i nauczyciele świata mówili nam, żebyśmy byli wdzięczni. Wiedzieli, że gdy się chce otrzymać więcej w swoim życiu, gdy się chce magicznego rozwoju życia, trzeba być wdzięcznym innym ludziom, takim, jacy są. Jak się poczujesz, gdy wszystkie bliskie ci osoby powiedzą: kocham cię taką, jaka jesteś? Dzisiejsze ćwiczenie magiczne polega na odczuwaniu wdzięczności do ludzi takich, jacy są. Nawet jeśli wszystkie twoje związki obecnie są dobre, dzięki temu ćwiczeniu rozkwitną jeszcze wspanialej. I dzięki wyszukiwaniu wszystkiego, za co możesz być wdzięczna danej osobie, zobaczysz zatykające dech w piersi działanie magii wdzięczności, a twoje związki staną się silniejsze i bardziej spełnione i wzbogacające niż kiedykolwiek uważałaś to za możliwe.
Wybierz 3 osoby ze swoich najbliższych związków, za które jesteś wdzięczna. Możesz wybrać swojego męża, syna, córkę, mamę albo chłopaka, partnera w interesach i siostrę. Możesz wybrać swoją najserdeczniejszą przyjaciółkę, babcię, wujka, ciocię. Możesz wybrać 3 dowolne osoby, które są dla ciebie ważne i przygotuj ich zdjęcia. Fotografia może przedstawiać wybraną osobę samą albo z tobą. Wybrawszy 3 związki i fotografię, jesteś gotowa wprawić magię w ruch. Usiądź i zastanów się nad tym, za co jesteś najbardziej wdzięczna tym osobom. Co w nich kochasz najmocniej? Jakie są ich najlepsze cechy? Możesz być wdzięczna za ich cierpliwość, umiejętność słuchania, uzdolnienia, siłę, zdrowy rozsądek, mądrość, śmiech, poczucie humoru, oczy, uśmiech albo dobre serce. Możesz być wdzięczna za to, co lubisz robić z daną osobą. Albo możesz przypomnieć sobie chwilę, gdy ta osoba była przy tobie, troszczyła się o ciebie i służyła ci wsparciem. Gdy spędzisz jakiś czas na rozmyślaniu, za co jesteś wdzięczna poszczególnym osobom, połóż ich zdjęcia przed sobą i na kartce albo na komputerze wypisz w 5 punktach, za co jesteś najbardziej wdzięczna. Spoglądaj na fotografię danej osoby, gdy będziesz sporządzać listę. Każde zdanie zacznij od magicznego słowa dziękuję. Zwróć się do każdej osoby po imieniu, a potem wymień w 5 punktach, za co jesteś wdzięczna. Na przykład dziękuję, imię piszesz, za co konkretnie. Na przykład dziękuję Tomciu za to, że zawsze umiesz mnie rozbawić. Albo dziękuję mamo za wspieranie mnie w czasie studiów. Do sporządzania 3 list kontynuuj dzisiejsze magiczne ćwiczenie. Nosząc zdjęcia przy sobie i kładąc je tam, gdzie będziesz często je widziała. Za każdym razem, gdy spojrzysz na zdjęcia, podziękuj danej osobie, wypowiadając magiczne słowo dziękuję i imię. Na przykład dziękuję Adasiu. Jeśli jesteś w ciągłym ruchu, noś fotografię w torebce albo kieszeni i w ciągu dnia spójrz na nie 3 razy, dziękując danej osobie. Teraz wiesz, jak używać magicznej siły wdzięczności, żeby przemienić swoje związki w magiczne związki. Choć nie jest to wymagane, możesz wykonywać to zdumiewające ćwiczenie codziennie. Jeśli chcesz, żeby każdy twój związek stał się wspaniały, możesz je wykonywać w odniesieniu do tego samego związku tyle razy, ile chcesz. Im bardziej będziesz wdzięczna za dobre strony swojego związku, tym szybciej każdy związek w twoim życiu ulegnie cudownej przemianie.
Ćwiczenie magiczne numer 3. Magiczne związki. Po pierwsze, powtórz 3 pierwsze kroki ćwiczenia magicznego numer 1. Bądź wdzięczna za to, co masz. Sporządź listę 10 doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. Drugie, wybierz 3 z najbliższych Ci osób i przygotuj ich zdjęcia. Trzecie, mając zdjęcie przed sobą, wymień w 5 punktach, za co jesteś najbardziej wdzięczna danej osobie, zapisując to w dzienniku lub w komputerze. Czwarte, zacznij każde słowo, zdanie od magicznego słowa dziękuję. Dodaj imię i napisz, za co jesteś wdzięczna. Piąte, dzisiaj noś ze sobą 3 zdjęcia albo połóż je w miejscu, gdzie często będziesz je widzieć. Popatrz na nie co najmniej 3 razy, przemów do twarzy osoby na zdjęciu i podziękuj, wypowiadając magiczne słowo dziękuję i imię. Na przykład dziękuję, Amelko. Szóste. Tuż przed położeniem się spać, weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo. Dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła. Tak, moi drodzy, to był właśnie rozdział trzeci, Magiczne związki. Niesamowity, w ogóle słuchajcie, naprawdę wdzięczność, tak? To wiemy, że wdzięczni za wszystko, co nas spotyka, za każdą osobę. I naprawdę, i wiecie, to co właśnie czytałam, żeby uważać z tymi słowami, które wypowiadamy, prawda? Bo nie zawsze te słowa, wiecie, jak na kogoś coś gadamy, to może i wyrzucimy to z siebie, ale to nam szkodzi. Nam to szkodzi, tak? Dlatego wiecie, to ważne jest, ważne, żeby sobie to wszystko uświadamiać, prawda? I zobaczcie, ważna jest relacja na przykład z lustrem. To właśnie to, o czym Wam teraz mówię, tak? To nam pokazuje nie tylko właśnie innych ludzi, ale przede wszystkim nas samych, tak. Wiecie, wdzięczności zmienia się sposób, w jaki patrzymy i zamiast widzieć na przykład brak, zaczynamy widzieć dobro, dobro, bo w każdej osobie możemy znaleźć to dobro, naprawdę. I może właśnie dzisiaj, po raz pierwszy od dawna, pomyślisz o kimś bliskim, z czułością, a nie z pretensją absolutnie. I nie musisz zmieniać drugiej osoby, pamiętaj, to jest bardzo ważne. Ale to, co teraz Ci powiem, jest najważniejsze. Wystarczy, że zmienisz to, na co kierujesz swoją uwagę. Tak, na co Ty kierujesz swoją uwagę.
I od tego momentu, mój drogi, moja droga, magia zaczyna działać. A ja, moi drodzy, przeczytam Wam, za co ja jestem wdzięczna. Wybrałam sobie takie moje osoby. Wybrałam sobie mojego męża i napisałam: jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że mój mąż jest przy mnie nawet wtedy, gdy sama nie mam już siły. Jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że mój mąż potrafi być moim spokojem w trudnych chwilach i wsparciem. I oczywiście po każdym zdaniu mówisz dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kolejna osoba to jest mój syn, Adaś. Jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że mój syn pokazuje mi, czym jest prawdziwa siła i wrażliwość. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że mój syn sprawia, że moje serce jest większe niż myślałam, że to jest możliwe. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Moja córeczka Amelusia. Jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że moja córcia przypomina mi, jak cieszyć się z małych rzeczy. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że moja córcia uczy mnie cierpliwości i miłości każdego dnia. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. A ja jeszcze sobie wybrałam moją mamę. Jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że moja mama zawsze wierzyła we mnie, nawet gdy ja w siebie wątpiłam. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Jestem taka wdzięczna i szczęśliwa, że moja mama nauczyła mnie kochać po prostu, bez warunków. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kochani, naprawdę uświadomcie sobie to wszystko. Jak chcecie, to jeszcze raz posłuchajcie tego live'a w spokoju, w ciszy i naprawdę przejdźcie do działania, bo uwierzcie mi, że to działa. Naprawdę im bardziej jestem wdzięczna za moją rodzinę, za mój związek z moim mężem, tym bardziej, więcej dostaję tych swoich owoców. Naprawdę. Życzę Wam pięknej niedzieli i do zobaczenia za tydzień, godzina 9:30. Pozdrawiam serdecznie.